Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, jest naprawdę bardzo przypałowa sytuacja, ponieważ jakieś mocny kilka godzin temu y, z Elvisem sobie gadaliśmy o tym, że no otwieram tutaj bank, no zaraz to, do tego zresztą przejdę, bo tak w sumie trochę tutaj jeszcze wam nie pokazałem. Ogółem od, y, jakiś czas temu zacząłem budować sobie bank tak w wolnym czasie, y, ponieważ z wieżowca, który jeszcze wcześniej budowałem, zostało mi mega dużo kwarcu i uznałem, że dobra, jakoś trzeba to w lepszy sposób niż po prostu to zmarnować, wykorzystać i zacząłem sobie właśnie taki oto tutaj bank budować. Jest on w takich dziewięćdziesięciu procentach skończony, on, jeszcze jakieś malutkie może rzeczy są do dorobienia i na pewno jest jedna najważniejsza rzecz, która właśnie jest tym przypałem. Ja go jeszcze w środku nie urządziłem, a się mniej więcej tak jak jest teraz ta godzina, co teraz to gadam, po prostu się umawiałem z Elvisem, żeby tutaj się spotkać i on miał zakładać sobie jakieś konto. To wszystko jest jeszcze nie do końca ogarnięte. Ja nie wiem, jak to ma w ogóle pójść. W ogóle jeszcze mogę wam pokazać trochę ten budynek, jak on tutaj wygląda. No, jest myślę, że dosyć ładnie zrobiony, ale tu jak sami widzicie nie ma mebli, mam tylko jakieś prowizoryczne niby ławeczki. No, co ja mogę zrobić? Mogę to teraz na szybko postawić i zaraz będę lecieć po Elvisa. Okej, e, nawet nie mogę tego wszystkiego zużyć, bo musimy jakoś to zrobić, żeby nam <laughs> tego wszystkiego starczyło, więc jak sami widzicie, jest naprawdę dosyć duży przypał. E, dobra, może to jakoś tak damy. E, nie wiem, to ewidentnie wygląda, że coś jest nie halo, ale mam nadzieję, że Elvis nie będzie mieć do to, to jakiegoś większego problemu i no uda mi się tutaj po prostu mieć pierwszego klienta w tym banku, więc tak, w tym momencie niech każdy, kto koniecznie, kto jeszcze tego nie robi, zasubskrybuje mój kanał. Jest to naprawdę mega ważne, żeby ten kanał subskrybować, bo wtedy właśnie będziecie wiedzieli na bieżąco, co się tutaj w Milionowicach dzieje. Myślę, że to jest dosyć fajna opcja, a w szczególności, że filmiki, różne live'iki macie tutaj na tym kanale codziennie, więc no serio, chyba opłaca się subskrybować z tym dzwoneczkiem, gościu. E, no ja bym zasubskrybował, a ostatnio, no serio, dużo osób zaczęło subskrybować, więc chyba to jest dobra opcja. No i tak, słuchajcie, yy, nie wiem, czy ja powinienem lecieć do, po Elvisa, no sami widzicie, to jeszcze nie jest w super stanie jakimś, nawet jeszcze znaczek nie jest zrobiony ze złota celowo, bo jeszcze nie miałem na tyle dużo złota, żeby w ogóle na takie coś dawać. Yy, dobra, wow, Elvis se tutaj jakoś wieżowiec ten niszczy swój, yy, tutaj tyle tych bloków leży. Elo Elvis, stary!
Siema, siema! Siema, agenciak, what's up? Co tam?
No stary, umawialiśmy się, że masz to konto zakładać w banku, co nie?
No ale to wiesz, byłem tak lekko zajęty, wiesz, byłem właśnie lekko zajęty, go niszczyłem.
Aha, no ej, ale jak sporo tego zniszczysz, to już tego przodu w ogóle z kwarcu prawie nie ma.
No panie, on już tutaj właśnie powoli znika i nie będzie problemu, okej? On mnie po prostu już męczy ten wieżowiec, serio.
Mhm. <laughs> No kurde, ej, serio, tu większość tego twojego wieżowca zniknęła. <laughs> Bez kitu go... Przecież on był kilka razy wyższy, stary.
Stary, on był o jakieś, nie wiem, dziesięć pięter wyższy, serio.
<laughs> O lol!
<laughs>
I to tak szybko niby zniknęło. Dobra, dobra, stary, no to może pójdziemy do banku już od razu.
No gra się, byku. I w ogóle czekaj, stary, czekaj, bo, ja, bo z tego co się wydaje, on nie jest skończony jeszcze, nie?
Poczekaj, no, no. Jak to? Co ty, co ty?
Bo zobacz, bo, bo zobacz, tego, ile tu mam kwarcu, widzisz to? Widzisz ten kwarc?
No, no.
Może chciałbyś go odkupić od Elvisa, co?
Nie, no na razie ja, ja stary, ja ci powiem tak, ja mam tyle kwarcu, ja budowałem wieżowiec, yy, wiesz, który ten, o ta, co tam jest, widać, on jeszcze nie jest skończony, yy, no i yy, ja tam po prostu miałem tyle tego kwarcu, że uznałem, że na pewno go nie zdołam wykorzystać już na ten wieżowiec, więc uznałem, że wiesz, a sobie wybuduję jeszcze jakiś może budynek, bo jak tego już tyle wykopałem, to nie chce mi się po prostu teraz marnować jakoś.
No ten, no jeśli go budujesz właściwie, no tak, tak, tak.
Mm.
Poci Agentix, luzior, to lecimy w takim razie.
Okej.
Ja chcę mieć konto w banku, gościu, i tyle, Eluwina!
Dobra, dobra. Ej, tak się na chwilę teraz wyciszę. Elvis już tam pójdzie. Dobra, dam mu powiem, żeby poczekał. Ej, stary, poczekaj chwilę jeszcze przed bankiem. Ja na chwilkę muszę do, do wiesz, do toalety skoczyć, a yy, no po prostu jeszcze nie mogliśmy otworzyć toalet, z, no, bo kanalizacja jest jeszcze nie do końca poprowadzona.
Aha, chcesz się załatwić, okej, spoko. Spoko.
Oni tam mieli problem, wiesz, wiesz, co nie?
Poczekam, poczekam, nie przejmuj się, masz czas, byczku, rób co chcesz.
No dobra, lecę do mojej willi na chwilę, tak niby nawet do willi, po prostu żeby zająć czas. Kurde, Elvis już jest pod samym bankiem, boję się go nawet tam samego na dłuższą chwilę zostawiać, bo nie wiadomo, czy, czy on się skapnie, że coś tutaj nie gra, coś jest nie halo. E, nawet nie barykadowałem jakichś innych przejść, prze, pomieszczeń, żeby nie dało się tam wchodzić, więc jest naprawdę spory z tym przypał. E, oczywiście wszystkie potrzebne jakieś książeczki, pa- papiery mam. No ale czy on się na to zgodzi? To ja nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tak. Trzeba będzie na pewno go jakoś przekonać. No i słuchajcie, przypomnę wam jeszcze o tym, że mam swojego Instagrama. Oczywiście link do niego znajduje się w opisie tego filmiku. Koniecznie tam wpadajcie, jeżeli jeszcze go nie obczailiście. Myślę, że jest naprawdę warto, bo tam ciągle jakieś relacje, ciągle stories, zdjęcia wlatują, więc chyba się gościu opłaca obserwować i być na bieżąco. W szczególności, że ja wasze profile też otwieram, więc serio, ja wpadam na wasz profil czasami jakiegoś lajkacza, komentarz, coś mogę strzelić, więc serio, myślę, że warto mnie obserwować. I dobra, wracamy tutaj. Elvis, Elvis, no siemano.
Siema, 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 Byniu.
No...
Ehm, jestem głodny.
No dobrze, dobrze, mogę ci trochę dać jedzonka, ja mam dużo, ja się najadłem.
Daj jedzonko. Nie jestem głodny, nie chcę. Co lecimy?
Ej, ale gdzie jest teraz to jedzonko?
<laughs> Pływa sobie!
No nie, no stary, no co ty wymyśliłeś?
<laughs> Bo wyjaśniłeś moje owieczki.
No ty... J- jakie owieczki?
A skąd masz baraninkę?
Eee...
No właśnie, skąd masz baraninkę?
Ej. Ej, w to już nie wnikaj. Eee, mam ze swoich źródeł. <laughs> Dobra, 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 nieważne, nieważne.
Pogadamy o tym jeszcze, pogadamy o tym. Dobra, wow, ten mag jest w ogóle ogromny, naprawdę, jest petarda.
Eee... No, widzisz, ładny budynek, prawda?
Miód malina, pewnie.
No, patrz, jak, patrz jakie oświetlenie drogie. Wszystko jest tutaj dopięte na ostatni guzik.
No lampy najtańsze myślę, lampy najtańsze.
Najtańsze, najtańsze lampy? Co ty gadasz?
A nie?
No nie, ty, ty, ty nie widzisz?
Ty, a wiesz, jak je łatwo rozwalić? <laughs>
Nawet ich nie rozwalisz, gościu, bo ich nie sięga, za niski jesteś. <laughs>
Aha.
Elo.
<laughs> Ej, ej, dobra, dobra, chillera, to był żarcik.
Przeproś mnie, albo straciłeś klienta.
Nie, przepraszam, przepraszam szanownego klienta oczywiście.
No to dobrze, a zaraz ee, polisz mi buta.
E, co? Nie, no to, to, to tak się nie robi, tak się nie robi.
<laughs> Dobra, to lecimy, okej. Spoko, dodajesz byczku serię, wow!
Okej, dobra, e, zapraszam do pomieszczenia głównego tutaj. E, w drugim nie ma jakiejś... Aha, aha, okej, okej. E, Okej, dobra, chodź.
Wow! On się teraz kręcił koło, dobra, więc słucham cię.
Zapraszam, proszę usiąść.
Ale panie się postarałeś, ci powiem, serio.
E, o, o, o co chodzi?
Najdroższe meble sprowadził z Kalifornii, widać, markowe meble.
No. No, no, oczywiście, oczywiście. E, dobrze, panie Elvisoo, no to e, co, e, co pan chciałby konkretnie założyć?
Nieźle, byniu.
Bo ja jeszcze nie wiem, czy ty chc- chcesz mieć jeszcze skrzy...
No kapelusz, wiesz, do konta w banku.
No tak, tak, ale no, możesz jeszcze mieć e, jakby skarbiec, możesz jeszcze mieć różne rzeczy, w sensie, no skarbiec oczywiście już jest gotowy, cały jest zrobiony, wszystko, wszystko.
<laughs> Uuu. Zamieniam się w słuch, byku, skarbiec mówisz, tak?
No, będzie tam można jakieś cenne rzeczy przechowywać za dosłownie drobną opłatą i no, zatrudniony będzie ochroniarz, wszystko będzie o, oczywiście bezpieczne.
Hmm. Wiesz co? Ja ogólnie ci bardzo nie ufam, wiesz o tym, nie?
Dodatkowo to będzie całodobowo no, monitorowane.
Więc sporządź mi teraz dokument, jeśli chodzi o ten skarbiec, bo powiem ci, że mam teraz swojego golda właściwego, no jestem nawet chętny, wiesz, no nawet spoko. Chcę mieć swoją skrzynkę w skarbcu.
Dobrze, dobrze.
W tym momencie pisz.
E, czyli e, to no, mu- musisz dokument sporządzić, czyli dobrze, ja ci, będziesz dyktować, co piszesz. Co masz napisać, dobra?
Okej, dobra.
Ja, Elvi, Elvisoo, mhm, składam prośbę o założenie
Ja. Elvisoo. No. Założenie, no.
e, skrzy, skarb, skrzynki w skarbcu.
Skrzynki w skarbcu już, no.
No i dobrze, e, to resztę ja już mogę robić. Dobrze?
Ehm, czekaj, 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 czekaj.
Żeby nie było.
Elvisoo.
Okej, bo...
Sixon.
Oki, oki, jest wszystko napisane.
Proszę bardzo. Pewnie będzie ogarnięte wszystko, proszę bardzo, lecimy.
Okej. E, tylko teraz pytanie, bo są, jest dużo opcji. Ile tych skrzynek chciałbyś mieć?
No jedną skrzynkę, no wystarczy mi.
No bo możesz mieć jedną pojedynczą, możesz mieć skrzynkę podwójną, albo później może i, i możesz mieć ich więcej, tylko to...
Pojedynczą obecnie, na razie nie potrzebuję więcej, potem jeszcze o tym pogadamy.
Okej, czyli e, na razie po, e, jeden sztych, czyli jedna sztuka tutaj, dobra.
Jeden szty, tak?
Tak, jedna sztuka, e, mamy to.
To.
E, dobra, ja też się muszę tutaj podpisać oczywiście, żeby nie było. E, Agentix, a, a, ale czemu Maciocha?
A podpis jeszcze Maciocha. Bo prosił mnie, żebym, żebym go podpisał, ale nie umiem go podpisać.
Ale to przecież ty zakładasz teraz y, tutaj konto.
A, no faktycznie, dobra, to nie było tematu.
Okej, dobrze. Y, to y, skrzynka będzie, będzie oczywiście twoja tam założona.
Dobra. Tak jest, super.
Mm, No i dobra, co, co dalej? Teraz chciałbyś jeszcze założyć konto, prawda?
No i to jest zjeść przy okazji, no.
Okej, dobra, czyli e, tutaj wszystko jest... E, Okej, to ja mogę już sobie zachować tą książeczkę.
Aj, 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 a kopia dla Elvisa?
Ale nie, nie robimy kopii, przecież to jest dla mnie papier, żeby było po- potwierdzone, że ty zakładasz, co nie?
Ojejku, faktycznie, no dobra. Jak sobie życzysz, panie Agentixie, no spoko.
Dobrze, to jeszcze teraz podobnie, yy, tylko że teraz z kontem, jasne? Tak?
Dobra, czyli to jest dla mnie, to jest teraz dla ciebie, proszę bardzo.
Mhm. Okej. A, a, a tu pan się nawet nie podpisał, po prostu no, no, no nie, nie, musisz napisać, ja ci podyktuję, co piszesz, chcesz?
Haha, dobra. Dobra, okej, dobrze, czyli ja... Nie, ja...
Elvisoo, składam prośbę o założenie skrzynki w... E, znaczy nie skrzynki, sorka, konta w banku.
O zało... O założenie konta w banku Agentix S A. Proszę bardzo.
E, dobrze. E, tutaj oczywiście zobaczmy. E,
Mhm, pewnie, byku, pewnie, pewnie, pewnie.
Okej, ale się nie podpisałeś, no. Mu- musisz, musisz, bez podpisu nie ma opcji.
A muszę? Dobra, okej.
Nawet no jak ty chcesz to założyć?
Dobra, więc teraz cyk, cyk i cyk, proszę bardzo, już. Proszę bardzo, podpis zrobiony oczywiście.
E, no, no.
Więc możemy chyba już kończyć, nie?
Ale jaki Hieronim? Kto to jest Hieronim?
Łe, łe! Nie!
Ty, ty się nazywasz Hieronim?
Nie!
Naprawdę? Nie, naprawdę nazywasz się Hieronim?
Daj to! Nie, co ty?
No to, to czemu się podpisałeś jako Hieronim? No halo.
Bo chciałem cię sprankować.
Aha.
<laughs> Więc teraz cyk, Elvis, proszę bardzo, panie ogarnięte, lecimy.
Okej.
Śpieszymy się ogólnie, więc dajesz, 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 nie przestajesz, lecimy szybko.
Dobrze, a, a tutaj się podpisuję jako Agentix.
Jako kto?
Agentix, gościu.
Przez chwilę X.
E, przez pięćdziesiąt cztery iks.
Okej, dziękuję.
Okej, dobra. E, no to Elvisie. Elvisie, Elvisoo.
Tak jest!
E, oficjalnie twoje konto zostanie założone w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Tak jest, Agentixie. Juhu, zaraz dawaj kasę.
E, jaką kasę? Przecież to za konto ty będziesz płacił.
Daj kasę.
No, no ale ty...
I schowaj miecz, bo to chyba nie jest dobry pomysł, żeby bić kogoś zbroi.
Ej, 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 a, ale poczekaj, ale czemu ty tutaj wyjmujesz miecz?
Daj swoje wszystkie pieniądze, albo jest po tobie, rozumiesz to?
Ale ja, ja ci, czemu mam ci coś dawać?
Bo jestem złodziejem.
Nie.
Żartuję, it's a prank, bro, ale się już tutaj widzę, że kolega wystraszył, proszę bardzo.
Nie, no gościu.
<laughs> Aż ci poleciał. Ło, ale ci uderzyłem, widzisz?
Nie, nie.
Wow.
Co, co, co to jest? Co to ma być?
Twoja krew.
Aha.
Dobra, <laughs> lecimy, byku, lecimy. Gdzie jest moja skrytka, co?
Ej, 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 tam nie wolno wchodzić tobie, stary.
To jest toaleta? To jest toaleta, okej, to czekaj.
Tam, stary.
No wyjdź, to jest toaleta, no wyjdź, wyjdź z toalety.
To nie jest toaleta.
Teraz ja z niego korzystam.
Tu ci nie wolno wchodzić w ogóle.
To nie jest toaleta, naprawdę?
Nie, to nie jest toaleta, tam, tam nic nie ma, więc...
Przepraszam.
O kurde, ale było blisko.
Okej, ale to serio nie jest toaleta?
Ale było blisko, żeby on tam wszedł. Byłby taki przypał, że to wszystko niedokończone. O kurde, dobra, idę.
Panie! To jest w końcu toaleta, czy jej nie ma?
No. No nie, tutaj nie ma to. W sensie, musisz...
To co to niby jest? Przecież tam była spłuczka, widziałem, spłuczka była...
A, no przecież to jest toaleta, tylko mówiłem ci, że ona jest nieskończona, co nie?
Aha, dobra.
Bo z niej nie można korzystać teraz, bo no jeszcze ci geniusze nie zrobili kanalizacji, wszystko jest zrobione.
To gdzie moja skrzynka jest?
E, no nieważne, nieważne.
Jak to nieważne, przecież tam są moje przedmioty wszystkie cenne będą.
Ale jeszcze nie ma, nie dawałeś żadnych przedmiotów, przecież dopiero będzie...
No to w takim razie widzimy się jutro, byku, no bo teraz ci nic nie, nie dam, dopóki nie wiem, gdzie ona jest, no oczywiste chyba, nie?
Mhm. No tak, tak.
Więc no jak dla mnie musisz zaraz to ogarnąć, byczku, w ogóle masz tutaj freak farce, bo go nie chcę, nie potrzebuję już go. Proszę bardzo.
E, Okej, spoczko, spoczko.
Masz tutaj moje itemeczki wszystkie cenne, proszę bardzo.
Ej, ale to są twoje cenne itemki?
No skoro to nie ma świetnika, to ci dam, nie?
Aha, aha.
<laughs>
Aha, nie, dobra, niezły koleś, niezły koleś. Nie no, co ty, stary, co, co ty robisz w ogóle teraz?
Co? No co, mam już konto czy nie mam konto na banku?
No mówiłem, w ciągu dwudziestu czterech godzin minecraftowych ono jest zakładane.
Juhu! Jestem milionerem!
Dobrze, ale to przecież jeszcze nie wszystko, musimy umowę podpisać.
Uhu! Weź moje śmieci jeszcze.
E, ale weź to, to na razie jest twoje, ja jeszcze muszę...
Dobrze, okej.
Musi...
Dajesz, bo się ogólnie śpieszę dość, wiesz?
Okej, dobra, dobra. E, no to ja lecę tutaj jeszcze... E, nie, dobra. E, to może na szybko to zróbmy, co nie?
Pewnie, byku, pewnie.
Dobra, no to ogółem po prostu napiszę ci koszty, jaki jest utrzymania. Wolisz mieć koszt dzienny, czy ogółem za cały tydzień, miesiąc płacić, jak wolisz?
Miesiąc, miesiąc.
Okej, to miesiąc taki minecraftowy, czyli trzydzieści jeden dni w Minecrafcie, okej?
Oczywiście, że tak, panie Agentixie.
W sensie nie, dwadzieścia osiem to jest y, do każdego dwudziestego ósmego dnia miesiąca.
Jestem za... Dobra! Luzuj porty, agencie, luzuj porty.
Co nie?
Pewnie.
Dobra, no to co miesiąc. E, no i teraz kwota. No i właśnie zastanawiam się nad kwotą. Jaka kwota zapłacenia za konto by ci pasowała?
No, dwa bloki złota na miesiąc to jest chyba nawet spoko, nie?
Tak, to jest dosyć spoko, ale yy, no jednak za miesiąc to jest. No to...
A co ty będziesz mi to będziesz pobierał, czy co? No dobra! Pięć i umowa stoi.
Tak, pięć bloków pasuje. Jeszcze cen nie ustalałem, ale pięć yy, yy, bloków złota.
Nawet okej. Dobrze, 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 dobrze.
Kropka.
Pewnie pasuje mi to.
Okej, no i yy, teraz podpisuję się jako yy, Agentix S A, czyli jako bank i jeszcze jako ja Agentix.
Proszę bardzo.
Oj.
Spiesz się, byniu, luzy.
Oki, dobra, mamy podpisane tutaj. E, teraz ty bierzesz tutaj szybko, teraz twój podpis i właściwie jesteś wolny tutaj.
Dobra, teraz tylko mój, mój podpis, tak? Dobra, okej.
Oki, ja jeszcze czekam.
Już. El... Elvisoo. Okej, udało się, więc Zbyszku, do jutra. Dziękuję, było milutko. Mam konto w banku, elo!
Dobra, dzięki, dzięki. E, dobra, Elvis się tutaj jeszcze podpisał ogółem jeszcze jako jakiś Ferdek, ale dobra, jeżeli chce dzielić konto z Ferdkiem, to spoko, ale chyba wątpię, więc e, ja tutaj po prostu poprawię wszystko tak, żeby jak on by to chciał, żeby wyglądało. Oki, on już gdzieś poleciał, no a ja tak, udało mi się oczywiście jakoś tutaj przekonać Elvisoo, żeby założył to konto. Nie wiem w sumie jak przecież...
Te, te meble nie wyglądają jak one byłyby w ogóle meblami pasującymi do tego, to tutaj wszystko jest. Wszystko jest tak niby elegancko zrobione, a tu takie meble. Nawet to nie było pojedyncze, tylko podwójne jakoś z boku bardziej odstawione, ale całe szczęście udało się Elvisa przekonać, założył konto. E, no ja oczywiście będę teraz co miesiąc dostawał pięć bloków, miesiąc oczywiście minecraftowy, żeby nie było. E, myślę, że to jest dosyć dobry deal. E, no i tak, w tym momencie będziemy powoli już kończyli ten odcinek. Oczywiście mam nadzieję, że było warto to obejrzeć, <laughs> przecież no X D. Nie sądziłem, że takie coś w ogóle wyjdzie. No i tak, pamiętajcie o tym, żeby koniecznie subskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Mi naprawdę byłoby mega miło, gdybyście kanał zasubskrybowali. Codziennie tu macie takie filmiki jak ten, czy w ogóle jakieś zupełnie inne zwariowane filmiki, które też pewnie warto obejrzeć. Myślę, że dlatego właśnie tego suba powinniście tutaj strzelić najlepiej z dzwoneczkiem. Do tego jeszcze przypomnę wam o tym, że mam swojego Instagrama. Link do Instagrama oczywiście znajduje się w opisie tego filmiku, więc śmiało, jeżeli ktoś chce, to niech tam wpada. Ciągle tam jakieś stories, ciągle jakieś zdjęcie wlatuje, więc myślę, że to jest też warte do zaobserwowania. Ciągle się coś tam na pewno dzieje, no i chyba nikt nie byłby zawiedziony, gdyby zaobserwował, a ja jeszcze wpadam na wasze profile i to dosyć, dosyć bardzo często. E, ciągle tam patrzę, co wy wrzucicie czy coś, ale oczywiście musicie mnie do tego obserwować i być jakoś, muszę was po prostu jakoś bardziej widzieć. E, no i tak, to byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, cześć!